Odbieramy telefon. Halo? Halo? Halo, dzień dobry. Dzień Halo? dobry, Małgorzata Magali. słyszy mnie tak? O, witamy, witamy serdecznie Pani no, małgorzata. Dobry wieczór Panie Krzysztofie, tylko y, na razie rozumiem, że Pana jeszcze nie słyszę. Słyszymy się wszyscy. A, a, przepraszam, Pani Małgorzata Magali. Tak. tak, tak, bardzo tak, mi miło Panią poznać. Dobry wieczór Panom, e, powiem, no właśnie, 300 razy wykręcam, co prawda, z komórki, więc to proste. Ale Panie Andrzeju, pierwsza książka piłkarska, jaką przeczytałam, to była ta książka. Ta książka poruszyła mnie w sposób nieprawdopodobny. Zabierałam się wtedy do pisania książki o klubie błaszczykowskim. I jakby Pan Krzysztof, który napisał ją perfekcyjnie, jakby pokazał mi też, jaki to musi być kierunek, bez względu na to, jaki to jest bohater. To, co Pan mówił dzisiaj, to, co Pan mówi w książce, to jest marzenie nie tylko dziennikarza, żeby spotkać, przed, spotkać człowieka, który mówi tak prawdziwie i tak wyrywa flashy z siebie. Są tacy, którzy to doceniają, są tacy, którzy mówią, że tak nie powinno być, bo zostawia się takie rzeczy mm, dla siebie, a ja myślę, że Pana wygraną, jeśli w ogóle można tak mówić, to jest to, że Pan się na to zdecydował i że Pan to nam dał. I nawet jeśli to kosztuje Pana, a na pewno kosztuje, bo ja widzę, jak Pan mówi, jak Pan wygląda, jak Pan bardzo ładnie zresztą mówi, że to jest już właściwie tam wszystko zostało pokazane, a to jest wielka wartość dla nas. Dla, dla tych, którym też się nigdy nie przydarzy, dla tych, którzy słuchają, są w takiej samej sytuacji jak pan, dla tych, którzy wygrali, dla tych, którzy no, przegrali, przede wszystkim to jest prawda. Bo w piłce, to pan Krzysztof też wie, i myślę, że w wielu rzeczach z panem Krzysztofem tak naprawdę się zgadzamy, tak naprawdę najważniejsza oprócz techniki jest, jest prawda. Ym... I tak, no i tak chciałam bardzo do pana zadzwonić, żeby panu powiedzieć, że jako kibic, jako człowiek, jako dziennikarz, jako osoba. Która kocha rozmawiać z drugim człowiekiem, no najemnie patrząc mi prosto w oczy, no to chciałam panu to powiedzieć i panu bardzo za to podziękować. I w ogóle mnie nie obchodzi to, kto mówi o panu, bo mnie w ogóle nie obchodzi ja. Co więcej, ja z wieloma rzeczami, które pan mówi, się zgadzam i za to panu też dziękuję, A pana Krzysztofa pozdrawiam. I tyle. To ja dziękuję bardzo, I pani Małgorzata. To się trzyma, o... bo nie ma, koniec mamy wszyscy taki sam. To już może pana. Powie. No tak, ale nie jeden wcześniej, drogi. drugi później. Jednak, mimo wszystko, to czasami robi różnicę. Pani Małgrza, to ja serdecznie dziękuję. Szczerze pani powiem, mieć czytałem pani książki? Kolejna czy tej najgorszej książki świata? Właśnie nie wiem. bardzo dobra książka. Obiecuję, książka. obiecuję że, mm -hmm. że co najmniej ją przeglądnę. Obiecuję, bo ja nie wiem, czy mi wystarczy cierpliwości i nie, możliwości nie koncentracji, tak. żeby przeczytać całą. Ale wtedy wezmę od Krzyśka ja mam niepełny egzemplarz niestety w domu. Nie mam 130 no, Tak, nie ma pan już Ale pan ja sobie, pali, tak ja sobie to poradzę to. z tym, żeby. żeby, żeby Pani Andrzeju, Andrzeju, to powiem, że pan mówi, to, to już mi to wystarcza. Proszę się nie męczyć, proszę czytać, proszę nie czytać. Ale książka Iwan stoi u mnie na półce i jest naprawdę fantastyczną robotą. Dwojga ludzi w sumie. Pan chciał mówić, a pan Krzysztof chciał słuchać. Także pozdrawiam Panów idę się napić za pana zdrowie kiedy Segmina Dziękuję powdrawiam bardzo, mi, smacznego wszystkiego najlepszego widzenia. Dziękujemy bardzo za telefon, bardzo, bardzo miły, bo musisz wiedzieć, że ja zlecenzowałem tą książkę pani Małgorzaty w sposób trochę hamski. I ona miałaby pewne, pełne prawo się na mnie obrazić i też powiedzieć, że ta książka to w sumie też się do niczego nie nadaje, a jednak widzisz, bardzo ją docenia. No, słyszałem. Ja byłem w szoku. Nie, najpierw nie usłyszałem kto. E, dopiero potem skojarzyłem. E, natomiast wiesz co, Krzysiek, no ja szczerze mówię, ja wczoraj pierwszy raz wszedłem na kanał sportowy. Rozumiesz? Pierwszy raz. Ja akurat nie trafiłem na recenzję twoją książki o tą, słuchajcie, no, on... aż będę musiał przeczytać. No, jeśli czujesz taką potrzebę, no to śmiało, natomiast mógłbyś swoją najpierw przeczytać, to no, może byś coś jeszcze zmienił, zanim pójdzie. Znaczy ja ją pamiętam. Ja wiem, wiem, wiem. Nie ma Mówiąc problemu. Szczerze, że ja też jej nigdy nie przeczytałem. No. Ja tylko ją napisałem, a potem nie było tak, że usiadłem i prze żebym sprawdził co tam, jak to się czyta powiedzmy, nie? oddawałem rozdziel, po, rozdział po rozdziale i tyle, więc coś nas łączy, o, żaden z nas nie przeczytał <słuch> <ten> <słuch> <podpoczynek> <słuch> <po prostu. gry> ale mówią, że dobra, no to jak mówią, no to musimy, musimy im wierzyć. No. No miły telefon zaskakujący Tak, bardzo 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 jestem w szoku bo to ty ciągle, ty ciągle jesteś w szoku ile ciebie... ty ciągle jesteś w szoku ile ludzi w ogóle chce dla ciebie dobrze ile osób cię wspiera ale jak przecież, gdyby Dobry. wszyscy nie, ja ludzie chciałem, którzy cię wspierają teraz... mieli przyjść na stadion to by, musielibyśmy 200 tysięcy zbudować tak. po ja nie ja chciałem powiedzieć tylko że że podziwiam pani Małgorzatę naprawdę no. za, za ten telefon mhm. już za ten telefon. Tak że napisałem książkę, to już nie moja sprawa, ale przeczytam też, mm -hmm. zobaczę, spróbuję prze, mm -hmm. przejrzeć. Okay. Ale świetny telefon. Świetny telefon nie ze względu na mnie, tylko że ze względu na ciebie i, i, i jak, jak y, potem pani Małgorzata się zachowała. Wielka